Siemanko, ja jestem Adrian, to jest Akademia JUMPCITY i dzisiaj pokażę wam, jak nauczyć się Cody'ego. Teraz tak, zacznijmy od początku. Kilka rzeczy, które wam będzie potrzebne, żeby zacząć się uczyć Cody'ego, to przede wszystkim porządny pad na klaty, gdzie mamy wyjaśniony go w tutorialu od Licha w serii How To i porządne salto w tył, tak samo w tutorialu do salta w tył od Licha w serii How To, tak jak już mówiłem. Także jeżeli opanujecie te kroki, zabieramy się za pierwsze wprawki do naszego kodziaka. Zapraszam was ze mną na trampolinę sportową. Mam nadzieję, że macie pady na klatę i salta w tył ogarnięte. Jak to siedzi fajnie, to dopiero wtedy naprawdę zabieracie się za naukę Cody'ego, bo wcześniej nie ma to sensu, robicie sobie masę głupich nawyków, masę głupich błędów, gdzieś się przestraszycie i jeszcze nie daj Boże do jakiejś kontuzji dojdzie. A mordeczki, ja sobie też przypomnę kilka padów, lekko się rozruszam i lecimy z wprawkami do Cody'ego. Na razie pady i salta w tył. Myślę, że możemy już przejść do pierwszej i moim zdaniem takiej fundamentalnej wprawki do Cody'ego, czyli pad na brzuch przeciągany do padu na plecy i sobie to zapętlimy kilka razy, żeby oswoić się z tym, że z brzucha będziemy wychodzili do tyłu, żeby nikt się nie bał tego przerotować w późniejszych etapach. Lecimy! Wszyscy myślą, że żeby zrobić Cody'ego trzeba wykonać pad na brzuch i odepchnąć się ramionami od trampoliny. Nic bardziej mylnego, właśnie trzeba spaść na brzusio, cofnąć porządnie biodro w tył, bo ciężko cofnąć do przodu, zebrać nogi na siebie i zaciągając głową delikatnie, pomagając sobie ramionami, delikatnie podkreślam, złapać grupę, mocno kolanka do barków i zacząć rotować salto w tył. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, na początku polecam robić Cody'ego z nieco większej wysokości, będzie wam go łatwiej zrotować, łatwiej bezpiecznie postawić na nogi, a z czasem jak zaczniecie bardziej czuć ten triczek, będziecie mogli go robić coraz niżej, aż dojdziecie z nim do perfekcji i będziecie go robili totalnie, totalnie niziutko. Na początek weźcie sobie jakiegoś kolegę albo trenera, poproście, żeby wam wsunął materac. Robicie porządny pad na brzuch, wyciągamy te kolana w tył, zaciągamy je jeszcze mocniej na siebie i próbujemy skręcić Cody'ego. Mam nadzieję, że wam wyjdzie. Przede wszystkim pamiętajcie o wcześniejszych krokach, powtarzajcie wszystkie kroki, żeby to wam wszystko wychodziło i jak czujecie się pewnie, dopiero próbujemy pad na brzuch i salto z niego, czyli kodziaka. Dzień dobry, jestem winny popełnienia Cody'ego. Trzeba próbować, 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 katować się, nie bać. No i przede wszystkim robić. Jeżeli nie będziecie robili, przełamywali swoich strachów i tak dalej, to nie ma opcji, żebyście robili progres. Także zawsze trzeba rozwijać się od prostszych triczków, właśnie jak pad na brzuch, pady na plecy, potem możemy wychodzić na jeszcze fajniejsze akrobaty. Także bierzcie się do roboty, czekamy na wasze efekty, mordeczki i widzimy się w następnym odcinkach. Dzięki wielkie i do następnego. Zaczynając od początku, wszyscy. Ważne rzeczy przed tym, zanim rozpoczniecie pierwsze próby wasze. Ona wam się może okazać, co?